Także witam, ja jestem nothi, oto kolejny odcinek z Cities Skylines i witam ponownie w Azunu. Jak już się możecie domyśleć, to jest odcinek 30, jak mi się już dobrze wydaje. I dzisiejszym celem jest 100 tysięcy mieszkańców. Tak więc, bez przedłużania, jeśli wam się odcinek spodoba, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, komentarza i nie patrzcie na te lagi, bo tak ta gra działa. No i zobaczymy, co jeszcze się podzieje. Chciałem tutaj przy tym coaście pobudować, no i też również na tej wyspie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także, no cóż, przejdźmy po prostu do odcinka. Aktualnie mam zapotrzebowanie sklepowe. Zobaczmy, jak bardzo, bo to możemy sobie tutaj ogarnąć. A nie, to chyba po prostu... O dobra, tutaj. No niby jest 11 tysięcy miejsc pracy, ale no dobra, już pobuduję. Akurat mamy tu fajnego grida, więc nie będę sobie go rozwalał. 128 bodaj. A tutaj 128 jest jakoś tu. Czyli w tym miejscu byśmy się chcieli podpiąć anarchią. Coś na takiej zasadzie jest ok. To możemy nawet jakąś uliczkę ogarnąć pustą. Pustą. Ślepą. O to mi chodziło. Niech to będzie w sposób następujący. No i zapełnijmy to wszystko sklepami. Także tutaj, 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 tutaj. No i one się tam pobudują prędzej czy później. I będą takie fajnie wzdłuż tego coastline'u. I też jedna rzecz. Miałem plan, bo w sumie jestem ciekaw. Mamy te molo i ja chcę zobaczyć, czy one na Quayu wyglądają dobrze. No właśnie. <laughs> To jest ten problem mały. Włączmy tak, nie wiem, 2,5? 5? 5 to już jest za wysoko, czyli 3,75 jakoś byśmy musieli dać. Nie wiem, na jakieś 80. I jakbym teraz chciał na przykład stąd usunąć Quaya. No właśnie, to się usuwa aż tak. Mega co? Mega daleko. I co ja mam w takim wypadku zrobić? Dobre pytanie. Mogę usunąć stąd i spróbować poprowadzić molo jakoś potąd? Niby? Spróbujmy. Pojedziemy tu i teraz wzdłuż tego chcę się tu jakoś podpiąć. Czy to jest możliwe? Pewnie jest. Jakoś. Tylko trzeba wyłączyć chyba przyciąganie do istniejących struktur. Jakoś tu. Tylko czy to ma sens, jeśli to mi znowu wróci tu Quaya? No właśnie. To usuńmy. I to też. Sorry, to nie wygląda za dobrze. Z tego musiałaby powstać jakaś droga. Taka przedzielona. A niestety sytuacja z Cities Skylines jest taka, że nie można tu robić tak fajnie sobie nodów. Bo niby mogę to zrobić tak, ale nie wiem, czy to zadziała.
Tak jakbym sobie życzył. Spróbujmy. Bo dodajemy to tu, dodajemy to tu, usuwamy, usuwamy. No i dalej się łączy. Dobra, bez quaya. Miałem pomysł, ale pomysł nie zadziała, bo właśnie przez te quaya. No ale dobra. Z tym nic nie zrobimy, natomiast coś co zrobimy, to drzewa. Tak więc to, to, to. No i plantujemy. Tak pragnę zauważyć, że jak patrzę kamerą tutaj w dół, to jakoś ta gra za dobrze działa. I nie wiem, czy to dobrze, czy źle. <laughs> No ale dobra. Mamy tu porobione i teraz korek jest w tym miejscu, ale wydaje mi się, że to przez to, że tu jest naprawdę dużo pieszych. I się zastanawiam, czy nie fajnie by było zrobić jakieś kładki. Też ogólnie stąd mógłbym trochę tego quaya usunąć. Tak powiedzmy w tym miejscu. O. Teraz fajnie. Oddaj. Super. Mój jedyny problem z zrobieniem tutaj kładki. W ogóle widzicie, ile to jest osób? No tu by się najbardziej chyba przydała kładka, jak tak patrzę. I w tym miejscu. No w tym miejscu to w ogóle. Bo tu jest strasznie dużo ludzi idących stąd. O, ty, poczekajcie. Momencik. Widzę pomysł. To, wyłącz w ogóle to. Musimy się tu połączyć. Teraz tak. 7,5. Tędy. Co jeszcze trochę? A. O, tak będzie dobrze. Aha, bo oni na to się łączą. Dobra, kumam. Na pociąg idą. To tak, tak. Tylko bez tych pasów chyba. I teraz mogę też stąd usunąć. Niektórzy będą mogli tędy iść. A ja bym jeszcze chciał ogarnąć tak, żeby mogli sobie stąd przejść całkowicie na koniec. Co to kurwa jest? Co? Chwila. Okej, wyszedł jakiś nowy update do Recolora. Ciekawe. Ciekawe, dobra. Nie wnikam, bo to nas jakoś tak średnio trochę interesuje. Dobra, przebudowujemy jeszcze sobie ścieżkę w to miejsce, ale fajnie by jeszcze było gdzieś stąd zbierać. I się zastanawiam, jakby tutaj podjechać. Powinienem, myślę, tak na 7,5, tak jak było, się tu wpiąć IMO. I to by było jakkolwiek. No chyba nie. To może tu jakoś? O, bo tutaj jest już prosto, no właśnie. Jedziemy jakoś potąd. Będę musiał wyłączyć te słupy, bo one są trochę głupie. Dajmy tak. Tylko usuńmy ten słup, bo on jest przesadzony.
W tym miejscu bez tego słupa, ale gdzieś bym dał jednak. Nie wiem. No tu nie ma nigdzie dobrego miejsca, więc chyba jednak na tym poprzestańmy. No i tutaj jedziemy jakoś tak na 40. Teraz nie chciałbym się łączyć. Okej, chyba jakoś to ogarnę. Tylko wyłączmy przyciąganie do wszystkiego. O, na takiej zasadzie. I dzięki temu jesteśmy w stanie chyba już zrezygnować z tych pasów. Tak. I to już są dwa pasy mniej. Super. Tutaj jakbyśmy się podpięli tym, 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 przejechalibyśmy nawet tędy chyba. O. To byłbym w stanie też zrezygnować z tych pasów. Wydaje mi się. A te pasy są względnie niepotrzebne. Imo. Te pasy bym usunął i oni teraz będą musieli nawrócić i sobie przejść tędy, tędy, a jeśli będą chcieli z tej strefy przejść, no to tu, tu i tędy. Okej. Się zastanawiam jeszcze nad tymi pasami, jak bardzo one są potrzebne w tym miejscu. A jeszcze tutaj mamy. No tu jest troszeczkę gorzej. Ale chyba na to nie wpłynę jakoś mega bardzo. A nawet jeśli to tam jest w miarę mały trafik. No i widzicie, ile tu ludzi chodzi? Kurczę, fajnie. No bo teraz pewnie z pociągu wyszli. Czy coś. O, teraz wsio... W ogóle tak fajnie się synchronizują te pociągi. Ile to jest osób? Ja tu widziałem 1200 jakoś chyba. Okej. Ale może też jestem ślepy, nie? Więc bierzcie to pod uwagę. Ciekawe, ciekawe. Naprawdę dużo ludzi. Milusio. Czy to są światła? To są światła, jejku, wyłącz je. Chociaż? Ej, dobra. Może te światła to zostawię? Czemu nie? Mogą być tutaj już. No ale dobra, troszeczkę pobudowaliśmy tutaj. Tutaj niestety korki dalej będą, bym musiał przebudować chyba cały ten wjazd. Trochę mi się to nie podoba, no ale trudno. Przejdźmy tutaj. Ponieważ chciałbym w tym miejscu pobudować jakieś domy. Czy kolej? Kolej tu mam podpięte. Nie mam tej podpięte. Ej, dobre pytanie teraz się zacznie. Czy ja jestem w stanie... To jest naprawdę ciekawe pytanie. Czy ja jestem w stanie podpiąć teraz tę linię dobrze? Jakbym to... Okej. To mniej. Tak 0,5. Szkoda, że wcześniej tego nie zrobiłem z tym. Może zróbmy to z tym na szybko. Usunę na chwilę tę linię, ale to w dobrym celu, bo chcę ogarnąć to ładnie. Na pewno tu trzeba będzie przejechać, to tyle jestem pewien. I to nawet jestem w stanie wyłączyć. Jedziemy jakoś tu i tu. Drugi odjazd jakoś tam i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra. Chyba na 0,5 to jest. Tak jest. Także fajniutko. Wyłączmy anarchię, bo nie chcę trafić pod słup, ale chyba będę musiał i tak czy tak słup usunąć. Na to wychodzi. A szkoda. To już usuńmy oba. Tak myślę. Niżeli jeden pojedynczy. Także 184 jakoś tak. Ok. Wtedy tutaj przejeżdżamy. Jedziemy jakoś tędy. I teraz. Tutaj bym chciał przyciąganie do tego tutaj kolegi. By dało radę. Tylko pod kątem 180, jeśli można. O jeny. Może z tej strony będzie łatwiej? Bo chciałbym do tego, to jest jakoś tu. Oj, będzie dom syzyfowe prace lekkie. Dobra, dajmy jakoś tak. Nie musi być idealnie. A tutaj, czy ja się jakoś tak podepnę fajnie? Tutaj lekko by trzeba się pobawić wtedy. To może ja zrobię od tej strony. To nawet wyjdzie być może lepiej. Także tutaj. O, bo tu się jakoś tak fajnie właśnie podłączę. Na takiej zasadzie. No i jest super. Tylko tutaj jest mały problem. Ale to jestem w stanie ogarnąć, jeśli obniżę te tory. No. Dobra, to jeszcze lekko cofniemy na ten moment. Chciałbym to na takiej wysokości utrzymać, to wtedy autostradę podniesiemy. Tak więc teren. Weźmy brasza w tym miejscu. Nacisk stówka i jedziemy tak. Jakoś potąd. Tak mi się wydaje. Dobra. Te słupy, kurczę, czy ja chcę je usunąć? Czy chcę je jakoś przesunąć? Chyba przesunięcie byłoby fajniejsze. Ale nie wiem, czy jestem w stanie tak pojedynczo. Niby jestem to w stanie osiągnąć. I zrobić to jakoś tak. Okej, nie jest źle. Ale musimy zobaczyć, czy to się podepnie. Jakby to jest najważniejszy clue. No właśnie. Tu dalej robi się mały problem. Też ogólnie tu musimy usunąć. Jedziemy tak. No właśnie. <laughs> To na Quayu. To na Quayu. To na Quayu, to na Quayu. No i to jest dalej za wysoko. W sensie tory. Ale jestem w stanie je obniżyć. Dobra, ja to ogarnę po prostu i widzę się z wami, jak to już zrobię. Ogarnąłem to w jakoś taki sposób. Tu leci trochę inaczej, ale myślę, że to nawet okej będzie. No i w każdym bądź razie tu się łączy. Musiałem trochę też autostradę podnieść, jak widzicie. Ja bym to w sumie nawet w tych miejscach podniósł jeszcze trochę, żeby to nie było aż takie strome. Teraz to będzie miało troszeczkę więcej sensu. Nadal jest strome, ale już nawet jeszcze tu. O.
Git. No i fajnie. Teraz bym się podpiął tą koleją. Także szukamy takich miejsc w miarę spoko. Stałe nachylenie, podłoże. Idziemy jakoś tu, jakoś tu, jakoś tu, tędy. Teraz chyba już prosto. Troszeczkę zjedziemy. Tutaj znowu prosto. No i teraz te tory z strefy, gdzie jest uniwersytet. Przejechałbym jakoś może tutaj i wtedy jedziemy. Tu jest na 10 metrów, więc chyba mam trochę wywalone. Jedziemy. A, tylko że to jest na podłożu. Moment, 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 moment. Mój błąd. Tryb wodny trzeba wyłączyć. I tryb taki. Okej. No i chyba po prostu jadę. Ciekawe, czy bym tu znalazł netlane'a. Wątpię. W sensie netlane'a, punkt stykowy. Bomby był gdzieś tu chyba. Tak mniej więcej. Tylko że ja się tu nie połączę, bo to jest zbyt... Chociaż... No, niby połączyłem się. Tu też nie wygląda to źle. Tylko teraz to trzeba zamienić. Okej. No trochę jest wyżej, tu się trochę obniża, no ale dobra. Przeżyjemy. Włączmy tutaj, żeby trochę teren wypłaszczyć. Trochę w tym kierunku, trochę tak. No i fajnie. Mamy kolejną kolej podpięte, więc od razu też przeciągnijmy tą trasę ostatnią. Zatrzymam grę. Ona sobie wjedzie tu. No i teraz na tych dwóch przystankach musi się zatrzymać. Jeden, drugi, jeden, drugi. A tu już się normalnie powinno zatrzymywać. Tak jest. No dobra. Także jedna trasa kolejowa jest ukończona. Zaczyna się tu. Potem jedzie tu, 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 tam. Możliwe, że tu jeszcze jakiś przystanek walnę. W sensie przystanek, stacja. No ale to tam w swoim czasie. Dobra. Jest zapotrzebowanie na budynki, więc chyba nie ma co się ograniczać. Ja bym może też w sumie, bo mnie bardzo kusi przejazd tutaj tunelem. Nawet to nie musi być stricte tunel, to bardziej takie coś. Tylko teraz to chyba musi być zrobione jako most. Tylko widzę, że to się w bardzo dobrych miejscach robi. Momencik, muszę temu pomóc. O tak, o tak. I teraz te zamieniamy. Tak, tak. No prawie. Prawie, prawie. A też tu jest bardzo stromo. Chwilka. Ja to jakoś ogarnę spokojnie. Więc zrobię chyba. Ctrl Z. Chciałbym tego node'a dotknąć, ale nie mogę. A mogę node manipulation jakiś zrobić? O! Okej. Okej. Działa. Uda się to. Niby działa. Tylko teren jest lekko do podniesienia prawdopodobnie.
Nie wiem, dajmy w taki to sposób. Kurczę, ten teren właśnie. W sensie, czy to widać z daleka? Z daleka to widać to. Wiecie co, nie robię tego. Nie podoba mi się fakt, jak to wygląda. Usuń, usuń. Wywalone mam w to. Tylko teraz nody muszę przywrócić. Mniej więcej. Ok. I tyle. Nie kombinujmy. Wznowię grę w sumie, bo nie wiem, czemu nie działa. Zresztą ja nie wiem, czy tu się zbuduje, czy nie. Bo jakoś się nie chce budować. A powinno. Tak więc 5 na 6 budynek. Już nawet 4 na 6, bo tutaj mamy chodnik. Także mieszkalny. Szerokość 4 na 6. Wysoki budynek. Europejski, niski czynsz. USA tylko. Ok. To jest taki sam budynek. To odpada. Też nie chcę przesadzać wysokościowo, będę szczery. I chyba najlepsze, co możemy wziąć, to to. Także damy tak. Tutaj. Chodnik. Tędy. Wyłączmy tylko to i to. No i fajnie. 3 na 6 powinienem na spokojnie znaleźć jakiś sklep. Sklep średni 3 na 6. 3 na 5. A, bo może musi być tak zaznaczone. A nie, serio nie ma. Mieszana 3 na 6? Nie ma. Są tylko japońskie i niemieckie. 3 na 5. Sklep. Jakim cudem nie ma 3 na 5? Ani 3 na 6. To jest aż dziwne. 2 na 6? No nie. Dobra, to 3 po 3. 3 na 3 już muszą być, to tego jestem przekonany. Co? What? 2 na 3? Co jest? Tu jednej kratki brakuje. Dobra, ja spróbuję 4 na 6, bo 4 na 6 to już nie uwierzę, że nie będzie. Okej, pojawiają się europejskie na przykład. Dodajmy ten europejski i teraz chciałbym ten budynek przesunąć. Jestem w stanie to zrobić tak? Nie, szkoda. Bo chciałem to jakoś jakimiś strzałkami może porobić, jakby dało radę. Ale okej, my to tu zmieścimy na luzie. O. No i fajnie. Milusio. Dziura pomiędzy może zostać, bo tu są jakieś przejścia. No i git. Dosadźmy drzewa. Też tu od razu na rondzie. Zbuduję sobie lekkiego grida, bo mam pomysł. Tylko potrzebuję tutaj anarchii na chwilę. Teraz tak, z tej drogi zrobimy taką dla autobusów i tramwajów. Tylko jakoś tu się muszę wpiąć. Nie wiem, czy aż tak potrzebuję daleko. Może. I to będzie nasza zajezdnia. Będzie taki hub przesiadkowy. Ogromny. Zobaczymy. Tutaj tędy, tutaj tędy. No i mamy jakieś miejsca na domy. Się domy, bloki. Tu sklepy.
3 na 3. Wątpię, żeby się zbudowały wysokie, więc... No dobra, 6 na 6. A i tu nie powstanie nic. Okej. Northeast chyba jest. Jest. Dobra, to dajemy w taki sposób. Czy ja się jakoś tu podepnę? Fajnie by było. Podepnę się na luzie. Na razie to zrobię z anarchią. Usunę to. I teraz to. I szukamy punktu stykowego. Ale chyba go nie znajdę, więc po prostu tak się podepnę. No i co? Droga dla autobusów. Tutaj, tutaj, tutaj. Fajnie. Dla tramwajów. Hop, hop, hop. Tu lekko, jakbyśmy dali radę to przesunąć. Fajnie by też było. Coś takiego. Git. No i też mamy taką nawrotową część, więc to też fajnie. Zostawmy jakieś bloki. Tutaj jakieś bloki. Tylko właśnie tu się nie zbudują takie, jakbym sobie życzył, bo te zony nie są tak duże. Ale to może nawet lepiej, bo zrobimy coś takiego. Tu dam jakieś drzewa i będzie spoko. Od razu też w jakieś parkingi bym zainwestował. Czy tu się idealnie zmieszczą dwa? Kurwa, jednej kratki brakuje. Niemiło. Ale tu się mieszczą takie, więc to nawet jest przyjemne. Będę musiał je pokolorować, ale to spoko. A ja przecież mogę teraz robić z paletą. Czy nie? A, na to to nie działa. Okej, ale syf. To tu mamy parkingi, to wszystko zaraz przemaluję. No a tutaj co? Southwest pobuduje się? Pobuduje się. No i fajnie. Milusio. Teraz z tego trzeba poprzez to, poprzez to. Dobra. Biorę teraz tak. Nie. Tak. Czy ja serio nie jestem w stanie... Co? Od kiedy? Utter woke nonsense. Ale dobra, przynajmniej to przemaluję. No i fajnie, mamy to zrobione. Tutaj drzewami chyba się po prostu odgrodzimy. Już może troszeczkę mniejszymi i też innych typów też bym chciał troszeczkę widzieć. No i fajnie, troszeczkę drzew powstało. A my zaraz mamy 100 tysięcy, które jest naszym celem dzisiejszego odcinka. Jakby ten odcinek jest trochę krótszy, ja wiem. Ale nagrywam to troszeczkę później niż zazwyczaj. I nie będę oszukiwał, że chciałbym to wstawić jeszcze tak w miarę sensownie. Nie wiem, czy takie skrzyżowanie przy wjeździe jest całkiem mądre. Wydaje mi się, że mądre to to nie jest. No ale cóż, zdarza się i tak. Przejedźmy tu bez połączenia. I teraz kratki. Tutaj, tutaj, tutaj. Wyłączmy do tej ulicy kratki.
I do tej też. Możemy budować. Tutaj jakiś Northeast. Trochę Southwesta. O nie, Southwest się chujowo robi. To wywalaj. Nie ma opcji. Southwest można gdzieś tutaj walnąć. Znaczy... Wróć. Po tej stronie? O. Bo tu mogą być w taki sposób. Tu mi odpowiada to nawet. Tutaj Northeast. Tutaj Northeast. Usuń to, niech się pobudują. Dobra. Southwest jakoś tutaj niech wskoczy. A, bo to się chce jakoś tak pobudować. No ale dobra, to będę mógł zapełnić to tymi 2 na 3. Czymkolwiek to tam chce się zbudować. Może jakieś tanie mieszkania niech też wskoczą. Tutaj amerykańskie domy powinny powstać. No i co? Tutaj też jakieś tanie mieszkania możemy wsadzić na luzie. Przyspieszmy. Wyłączę światła, bo pewnie w niektórych miejscach powstały, na przykład tutaj, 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 tu nie, ale tu na pewno usuń. Jejku. W tym miejscu jeszcze światła są do usunięcia, usunęły się. Może mam trochę za małe wjazdy? Tak myślę. Damy radę. Dobra, tu już jest 7000. Na co narzekać najbardziej? Małe domy, brak rozrywek, zarządzanie odpadami, wysokie zagrożenie hałasem. Okej. Szczególnie troszeczkę poprawmy tą strefę. Bo ja zrobiłem tak. No. Tak więc niech będzie jakoś potąd. I to mi odpowiada. Ile mamy mieszkańców? 7900. Okej. No to i tak jeszcze rośnie, nie? Ale się zbudowały. O stary. Czy każdy budynek tutaj 3 na 3 będzie taki sam? O stary. Ale gniot. Mamy zapotrzebowanie na biura losowo. Ty, to może biuro jakieś walne? Kusi bardzo mnie to. Daj jakieś biura. Ale one są 2 na 3. No cholera. Wyłączmy z tego całkowicie kratki. Nie wiem, oddaj tak, usuń to. Ale syf. Tutaj niech wskoczy Southwest. Jak będzie chciał się zbudować, ale na razie nie ma zapotrzebowania. Czy ja znajdę jakieś biuro o szerokości 2, które jest wysokie? Nie znajdę. Kurde. To musimy zrobić lekki chodnik. Tutaj. Jakoś tak. Nie chciałbym robić pasów, jeśli mogę. Ale chyba jestem zmuszony do tego. Ojej. A nie, tak nie muszę robić. Dobra, spoko. A tutaj teraz jakbym się połączył? O, fajnie. I to jakbym się połączył? Okej, tu już nie ogarnę tego. No trudno. Przyciąganie. Nie wiem, przejedźmy jakoś potąd nawet. Bo to by miało jakiś sens, żeby tu się ewentualnie łączyło.
Dosadźmy drzewa. Raz, dwa. Wsadzamy. Co popadnie. Co się da nawet. Tu nic nie wsadzę, nie? No nie ma opcji. Tutaj już wszystko jest zapełnione. To jeszcze w tym miejscu jakoś pobudujmy odrobinę tych drzew. I może jeszcze przejdźmy na strefę japońską, bo widzę, że nie mam zapotrzebowania na wysokie budynki. I tutaj troszeczkę możemy pobudować też wysokich. W sensie wysokich na ich standardy, czyli średnie. Tylko gdzie? <laughs> Dobre pytanie. Gdzieś tutaj może jeszcze jakąś mniejszą strefkę walniemy. O, coś na takiej zasadzie. Tylko że gdzieś kratki są wyłączone. Chyba. Czekaj. Co? Okej, no ewidentnie jakoś to działa. <laughs> I na tym poprzestańmy. Tu jest tak, tu jest tak. Tu musi być wyłączone, tu musi być wyłączone. Nie wiem, czy to coś daje. Ale jakoś się nie chcą budować. Tak zauważam. Lekko. Swoim okiem. Może nie ma takich budynków. Jest taka opcja. Tak, tak. Tak. Coś, nie wiem. No ewidentnie działa to w jakiś sposób. Jeszcze nie jestem w stanie rozgryźć jaki, ale no, definitywnie. Japońskie szerokość na 3, 3 na 4, 3 na 5 to jest? Umiem czytać? Tak, umiem czytać jeszcze. To jest 3 na 3. Może to takie 3 na 3 damy w ilości 2. Tylko muszę to z anarchią zbudować. 1. Są takie jakieś wysokościowe, kurcze. Nieźle. 3 na 3. To jest jako left. Okej, może być. Dajmy tu. To jest spoko. Jeszcze 3 na 2. 2 na 3. Dajmy tutaj. No i fajnie. Jestem zadowolony. A coś, z czego jestem jeszcze bardziej zadowolony, to fakt, że mamy 100 tysięcy mieszkańców. Co kończy nasze dzisiejsze przygody. Tak więc, no cóż. Trochę mało tu drzew. Będę musiał tu dosadzić pod miniaturkę specjalnie drzewa, ale ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się podobało, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, komentarza. Zapraszam na Discorda, linki w opisie. Też nie wspomniałem na początku odcinka, co chciałem w sumie powiedzieć. Reaktywuję drugi kanał. Już dzisiaj pojawił się film. Także jeśli jesteście zainteresowani, to po tym filmie możecie tam wbić, zobaczyć. No i co? Ja tu dosadzę jeszcze trochę drzew, tak off camera. A ja wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. No i pa pa.